Witam wszystkich. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak za pomocą twierdzenia Thevenina rozwiązać zadania z obwodów. Mamy tutaj taki przykładowy obwód i chcielibyśmy w nim obliczyć, jaki prąd popłynie przez rezystor RX. Oczywiście można policzyć sobie wszystkie oczka, węzły i jakimś kosmicznym układem równań to wyliczyć, ale można to zrobić szybciej, właśnie stosując twierdzenie Thevenina. Mówi nam ono, że dowolny aktywny dwójnik napięcia można zamienić na rzeczywiste źródło napięcia. Co to jest aktywny dwójnik napięcia? Jest to jakaś, można powiedzieć, czarna skrzynka, z której wychodzą dwa przewody i ona jest źródłem napięcia albo prądu. No w naszym przypadku to będzie twierdzenie Thevenina, czyli to będzie źródło napięcia. Czyli tak, aby obliczyć prąd płynący przez ten rezystor, musimy albo, co jest oczywiste, znać wartość prądu, jaka tutaj płynie, albo znać napięcie na tym rezystorze. Z uwagi, że twierdzenie Thevenina mówi nam o rzeczywistym, że możemy dowolny dwójnik napięcia zamienić na rzeczywiste źródło napięcia, w tym przypadku policzymy sobie, jakie jest tutaj napięcie. Aby to uczynić, musimy nasz dwójnik aktywny zamienić na rzeczywiste źródło napięcia. I żeby to zrobić, musimy policzyć dwie rzeczy. Napięcie i opór. Aby policzyć opór, musimy zamienić wszystkie źródła napięcia i prądu na... Musimy inaczej. Aby policzyć opór tego rzeczywistego źródła napięcia, musimy wyłączyć wszystkie źródła, zarówno napięcia, jak i prądu, czyli dla źródeł napięć wyłączamy, robimy zwarcie, dla źródeł prądu rozwieramy, czyli tak jakby po prostu to wyciągamy ze schematu. I tutaj już mamy gotowca ładnie zrobionego. Tutaj widzimy, że jest zwarcie, tutaj no właściwie tego mogłoby nie być, tylko jest tak informacyjnie zaznaczone. A tu są nasze wyjścia z dwójnika napięcia. Czyli musimy teraz policzyć opór zastępczy w tym miejscu. No, jak dowiedzieliśmy się na wykładzie, prąd nie jest głupi, więc na przykład w tym przypadku tutaj mamy zwarcie, więc cały prąd popłynie tutaj, czyli R2 możemy sobie spokojnie pominąć. Teraz wyobraźmy sobie, że R5 dajemy tak do góry, R1 przesuwamy w to miejsce i nam tworzy się taki fajny schemacik.
I teraz wystarczy policzyć opór zastępczy w tym miejscu. Czyli widzimy, że mamy rezystor R5, on jest połączony szeregowo z tym czymś. Tutaj mamy równoległe połączenie rezystora R1 i połączenie R4 z R3. No więc nic prostszego, tylko wystarczy to policzyć, czyli R5 dodać R1 równolegle z R4 plus R3. I tutaj mamy gotowy wynik, czyli tak to wygląda. Czyli mamy już opór naszego źródła napięcia. Teraz trzeba jeszcze policzyć wartość tego źródła napięcia, czyli nasze UT. W tym przypadku będziemy mieli... A, jeszcze warto to, jeśli chcemy policzyć napięcie, będziemy musieli to napięcie policzyć tak jakby w dwóch krokach. Najpierw policzymy, jakie jest napięcie w tym miejscu, ale od tego źródła, czyli źródło napięcia zostawimy, a źródło prądu wyłączymy. I następnie będziemy musieli policzyć dla wyłączonego źródła napięcia, a włączonego źródła prądu. I potem oczywiście te dwa wyniki sumować, czyli najpierw policzmy źródło napięcia. Znaczy policzmy napięcie na wyjściu od U1, czyli w tym przypadku nasze źródło prądu zostało wyłączone, czyli po prostu mogliśmy je pominąć. I teraz trzeba policzyć, jakie jest napięcie w tym punkcie. Warto tutaj zauważyć dwie rzeczy. Pierwsza, że mamy ten rezystor R5, który w sumie możemy pominąć i zrobić zwarcie, a to dlatego, że przykładając tutaj woltomierz, woltomierz ma nieskończenie duży opór, czyli można powiedzieć, że praktycznie tędy prąd nie płynie. Jeżeli tędy prąd nie płynie, tutaj nie ma żadnego spadku napięcia, czyli w tym miejscu będzie takie samo napięcie jak tutaj, czyli R5 pomijamy. Drugi trik jest w tym miejscu. Tu mamy źródło napięcia i tu jest równolegle podłączony rezystor, czyli część prądu będzie płynęła tu, część będzie prądu płynęła tu. Ale to nie jest źródło prądowe, tylko napięcia, więc w tym miejscu, niezależnie od tego rezystora, będzie takie samo napięcie. A skoro to będzie takie samo napięcie, więc te prądy płynące tutaj będą takie same, czyli R2 możemy pominąć. I jeszcze wyobraźmy sobie, że ten R2 przenosimy tutaj na górę i powstaje nam taki schemat. Możemy tutaj zauważyć dzielnik napięcia. Te dwa rezystory możemy połączyć w jeden. Opór zastępczy to jest dodawanie tylko, ponieważ są połączone szeregowo. I tym sposobem obliczamy napięcie na zaciskach A i B.
Warto zwrócić uwagę, że tutaj strzałka jest do góry, czyli napięcie, potencjał w punkcie A będzie wyższy od punktu B. To będzie istotne, ponieważ jeżeli zaraz jak policzymy napięcie od źródła prądu I1, to tam będzie w drugą stronę i trzeba będzie te wyniki de facto odjąć od siebie. Tak więc teraz policzmy napięcie od źródła prądu. To już jest uproszczony schemat. Wyrzuciliśmy R5 z tego samego powodu, co wcześniej powiedziałem. Tak samo R2 jest pominięte i zastąpione zwarciem. I tutaj możemy zauważyć... Aha, żeby policzyć napięcie, możemy sobie w ogóle najpierw przekształcić do takiej postaci. Po prostu rezystor R4 przeniosłem na tą stronę. I żeby policzyć, też no, widzimy, że <clears throat> tu jest cały czas, że tak powiem, połączenie bez żadnych elementów, czyli mogą sobie ten punkt, to złącze B przenieść w tą stronę, tu będzie lepiej widać. Żeby obliczyć napięcie, jakie jest na zaciskach A i B, trzeba znać prąd, jaki popłynie przez rezystor R1 i spadek napięcia na tym rezystorze, to właśnie będzie to wspomniane napięcie. Ale żeby znać prąd, czyli I3, jaki tutaj popłynie, musimy w ogóle to policzyć to I3 najpierw. Czyli korzystamy z dzielnika napięcia, czyli że I1 tu w tym miejscu się rozpływa na I2 i I3 i korzystamy z dzielnika napięcia. Oczywiście to możemy zastąpić jako jeden rezystor połączony szeregowo. Na tych złączach prąd żaden nie płynie, czyli możemy to sobie nawet pominąć. I tym sposobem obliczyliśmy I3. Teraz korzystamy z twierdzenia Ohma ze wzoru. Przekształcając ten wzór, otrzymujemy wzór na napięcie, czyli mnożymy nasz prąd, który żeśmy wyliczyli I3 razy R1 i tym sposobem otrzymujemy napięcie, jakie jest tutaj. Tylko tutaj właśnie warto zwrócić uwagę, że tu mieliśmy strzałkę w dół, czyli w tym miejscu prąd płynie do góry, czyli spadek napięcia jest w dół, czyli teraz wyższy potencjał jest w punkcie B. I teraz musimy te dwa wyniki połączyć ze sobą, czyli to, co żeśmy poprzednio obliczyli, odejmujemy od tego to, co żeśmy tutaj obliczyli i tym sposobem mamy już napięcie w naszym źródle prądu. Możemy to nazwać napięciem Thevenina. Teraz wróćmy do początku. Mamy już napięcie, mamy już opór, czyli teraz możemy policzyć, jaki płynie prąd.
Tutaj korzystamy z faktu, że nie ma żadnych rozgałęzień, czyli prąd, można powiedzieć, tak jakby płynie w jednym oczku, ale jest dane napięcie, czyli żeby obliczyć prąd, musimy przekształcić wzór Ohma, to się równa napięcie przez opór. Tylko opór oczywiście całkowity, bo musimy pod uwagę wziąć te dwa rezystory. One są połączone szeregowo względem siebie, czyli tylko po prostu sumujemy i prąd płynący to się równa napięcie Thevenina przez połączenie szeregowe tych dwóch rezystorów. I to właściwie chyba jest wszystko. Dzięki, cześć.